Pierwszy filmik z Aten. Tak wyglądają, może se kija wyjmę. Chociaż chuj, może później. Nie chce mi się. Nie chce mi się w ogóle nagrywać. Bo kurwa tu nie ma co nagrywać zbytnio. Troszkę inaczej sobie wyobrażałem te Ateny. Naprawdę troszkę inaczej, ale te górki chuje moje też są. Myślałem, że Olimp jest w Atenach, ale jak się okazało, to w Macedonii. Taki ze mnie kurwa turysta. Siedmiotysięczne skamieniałości, skamieniałości, kurwa. Wybudowali coś siedem lat, siedem tysięcy lat temu. Te wszystkie akropole, no dla mnie dupy nie urywa, no. Wolę dżunglę. Ale muszę powiedzieć jedno. Panie Greczynki są przepiękne, naprawdę. Lepiej dużo niż we Włoszech, bo we Włoszech wyglądają wszystkie kurwa tak samo. A tutaj się różnią czymś chociaż. Czerwone, zielone. Przechodzę jak w Anglii. Bo w Polsce już jeden mandat dostałem, nic mnie nie nauczyło. Jest kurwa zielone. I wszędzie sprzedają C B D. Znaczy wszędzie w kioskach i tak dalej. Ale nie czuć kurwa zioła na ulicy w ogóle. Przynajmniej jeszcze, przynajmniej jeszcze nie czułem. Wczoraj była niedziela. Wczoraj wylądowałem? Wczoraj rano. Zajebany jak dzika świnia. Zamiast kurwa spać na lotnisku, to jebłem sobie pięć browarów. Chuj wie ile wcześniej. I wdychałem kurwa wczoraj cały dzień. No i najgorsze to to są kurwa, no przynajmniej dla mnie. Nie ogarniam w ogóle tych napisów ich kurwa. Miałem jakiś kurwa inny alfabet. Idę w kierunku Akropolu.